Ja się nie mogę do niej zbliżać, mam zakaz. Mam 50 metrów od...
Prawny?
No!
No to jak wy chcecie wziąć ślub?
Sądowy.
No nie wiem, co mam powiedzieć. No trochę przypał jest, no.
Na odległość.
To, że mamusia tak powiedziała, nie znaczy, że to prawda. Chodź, kochanie, bierzemy ślub. Tu, tu stój.
Pierdolę. Kurwa, pałem. Nigdy więcej.
Masz obrączki?
Jakie obrączki?
No ich obrączki.
A te kulki <laughs> tam wyjebałem.
Szukaj obrączek, no co ty? Zebraliśmy się tutaj, by połączyć tę oto piękną parę więzem małżeńskim, prawda? Czy jesteście pewni swoich...
Sprzeciw!
Nie, <laughs> nie, zamknij mordę, cicho. No nie ma, tego nie ma w scenariuszu, zamknij się.
Nie chcę z nią być! Sprzeciw!
Zapłaciliście z góry, zamknij mordę.
Pewnie z moich pieniędzy.
O, cudnie, super. Tak.
Na co ty mnie? Ja nie chcę!
No spójrz na nią, zobacz, pięknie, spójrz.
Nie mogę, bo się zżygam!
Kurwa. Boże, jakie piękne.
Dobra, jak ty masz na imię w ogóle?
Żaneta.
O, Danetka, Danetka.
Żaneta i Heniek.
Cicho! Żaneta, powtarzaj za mną. Ja, Żaneta, biorę ciebie.
Ja, Żaneta, biorę ciebie.
O, Danetka.
Heniek. Co ty robisz? Połóż to dziecko! Połóż to dziecko!
Zabieram je, zabieram je!
Ja, Żaneta, biorę sobie ciebie, Heniek, za męża i ślubuję ci wierną miłość.
Za męża i ślubuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską.
Co? I uczciwość małżeńską,
Aż nas nie rozłączy.
aż nas twoja nie rozłączy.
Nie, wspólne nie rozłączy nas.
Aż nas nie rozłączy, ale twoja.
O, tak nam dopomóż Bóg.
Tak nam dopomóż Bóg.
Już go ze mną zdradziła. Szmata.
Zamknij mordę!
O, przepraszam.
<laughs> Ja, Heniek, biorę ciebie, Żaneta, za żonę, za żonę i ślubuję ci miłość, miłość, wierność.
Ja, Heniek, biorę ciebie, Żaneta, za męża, za żonę i ślubuję ci, co? Miłość? Nie, no to już przesada.
No mów! Chcesz pieniądze z wesela czy nie? Mów!
O!
O kurwa, nie wiem.
Kończysz czy nie?
Wierność!
Miesiąc pobędziesz z nią, będziesz mógł wziąć rozwód, spokojnie. I uczciwość małżeńską.
Uuu! I uczciwość małżeńską.
Tak nam dopomóż Bóg.
Tak nam dopomóż pieniądze.
Bóg!
Bóg!
Gdzie masz te obrączki?
W brzuchu schowałem.
Ty sierściuchu.
Wszystko tu robiłem, wszystko sprzątałem, śpiewałem, grałem, dawałem, wszystko.
Wypluj te obrączki, kurwa!
Tylko Pan mnie wyjmie!
<laughs>
Boże! Wyjmij je!
Dawałeś?
100% z siebie!